War. War never changes.
W zamierzchłych już czasach, kiedy co druga gra nie kopiowała patentów z gatunku RPG, powstał tytuł wyjątkowy. Zamiast walki z orkami, szkieletami i magami, ścieraliśmy się w nim z radoskorpionami, szponami śmierci i mutantami. Nie czekała na nas żadna księżniczka, zamek czy świat do uratowania, a jedynie banda ludzi, którzy potrzebują wody. Wynikało to z tego, że zamiast zapomnianych krain wylądowaliśmy na ziemi zniszczonej wojną nuklearną toczoną o surowce energetyczne. Fallout przedstawił nam koszmarną wizję przyszłości naszej planety i naszego gatunku. Czy jednak po 14 latach ta gra potrafi jeszcze kogoś przyciągnąć przed płaskie już monitory? Fallout, postnuklearna gra RPG, to jeden z najciekawszych przedstawicieli gatunku, jaki pojawił się kiedykolwiek na komputery osobiste. Wyróżnia się na tle innych pozycji fabułą, systemem rozwoju postaci i wyjątkowym światem. W grze wcielimy się w mieszkańca Krypty 13, jednego z przeciwatomowych bunkrów znajdujących się na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Nasz bohater w związku z awarią maszyny dystrybuującej wodę musi wypuścić się po raz pierwszy w nieznany świat, by zdobyć brakujący element maszynerii, a tym samym ocalić pozostałych mieszkańców krypty. Ma na to jednak tylko 150 dni. Wraz z naszą postacią wyruszamy więc w podróż po alternatywnej wizji naszej planety, gdzie lata 50. XX wieku zmieszane są z technologią wprost z filmów science fiction. Ten nieznany, zniszczony świat staje przed nami otworem, a początkowe zadanie staje się jedynie pretekstem do wpłynięcia na losy powoli odradzającej się ze zgliszczy cywilizacji. Co najważniejsze, sami decydujemy o tym, jak ta historia się potoczy. Ja na przykład grając pierwszy raz, odpuściłem sobie główny wątek i zwiedzałem świat, pracując dorywczo jako ochroniarz karawan przewożących żywność. Gra daje nam niespotykaną wręcz ilość opcji i tylko od nas zależy, na co się zdecydujemy. Kolejnym intrygującym elementem tej produkcji jest system rozwoju postaci. Nasz bohater reprezentowany jest przez zestaw 7 atrybutów nazwanych Special, czyli siłę, percepcję, wytrzymałość, charyzmę, inteligencję, zwinność i szczęście. Wpływają one na 18 naszych zdolności i umiejętności, takich jak handel, obsługę różnego rodzaju broni, otwieranie zamków, leczenie czy naprawę. Do tego możemy wybrać dwa talenty naszej postaci, takie jak Bloody Mess, gdzie wszyscy giną w ultra brutalny sposób. A do tego co 3 poziomy możemy wybrać dodatkowe specjalne ulepszenia postaci wpływające na rozwój naszego bohatera. Gdy dodamy do tego karmę i reputację, pojawia nam się naprawdę rozbudowany system. Najważniejsze jest to, że wszystkie te elementy mają znaczenie. Za każdym razem można grę przechodzić na inny sposób, czy to jako dyplomata, tudzież zabijaka wszystkiego, co się rusza.
Wspomnieć należy jeszcze o najmocniejszym aspekcie gry, czyli niezwykle wykreowanym świecie. Przemierzamy ładny kawałek Stanów Zjednoczonych zamieniony w bezkresne pustynie, gdzie ludzie zebrani w małe osadki starają się odbudować stary porządek. Poznamy też nowych mieszkańców naszej planety, jak mutanci, czy napromieniowani ludzie zamienieni w gule budujący własne miasta. Znaczenie ma tutaj również wiele nawiązań do filmów i seriali, które już dobrze znamy, a także wiele losowych zdarzeń, których napotkanie w znaczącym stopniu zależy od naszego szczęścia. Wszystko to razem z naprawdę interesującymi NPC sprawia, że mamy wrażenie przebywania w żyjącym świecie, a to nawet w dniu dzisiejszym trudna do osiągnięcia sztuka. Niestety piętno czasów nie pozostawiło tej produkcji nietkniętej. Kiepska na dzisiejsze standardy grafika z rzutu izometrycznego i często powolna turowa rozgrywka mogą z łatwością odrzucić część graczy. Oprawa dźwiękowa jest dość uboga, acz może zapaść w pamięć na długo. Zwłaszcza słynna kwestia wygłoszona przez Rona Perlmana na początku gry. War. War never changes. Fallout to naprawdę dobra pozycja i nawet w dniu dzisiejszym nie ma zbyt wielu gier, które są w stanie dorównać jego atmosferze i wykreowanemu przez Black Isle światowi, tak bliskiemu, a jednak odległemu od naszego. Jeśli spodobały Wam się ostatnie dwie odsłony cyklu, to warto zobaczyć, od czego to wszystko się rozpoczęło. Przy odrobinie szczęścia zrozumiemy, dlaczego Fallout zaliczany jest w poczet arcydzieł gatunku RPG. Dzięki za uwagę i zapraszam do odwiedzin naszego portalu grasz24.pl. Cześć!